Pracę w tym momencie rozpoczęły niedawno komisje wyborcze, ale i ankieterzy, którzy, tak jak tu w Warszawie, pytali wyborców, na kogo oddali głos. Tak w praktyce wygląda badanie exit poll, teoretycznie najdokładniejsze. Możliwy błąd to 1 punkt procentowy. Chociaż istnieje pewne niewielkie prawdopodobieństwo.
Kto mógł wygrać te wybory prezydenckie? Proszę zobaczyć. Według sondażu firmy SNG.
Wszystkim, którzy wzięli udział w procesie głosowania, tym wszystkim, którzy zachęcali nas wszystkich do wzięcia udziału w wyborach, tym wszystkim, którzy zechcieli kogokolwiek obdarzyć zaufaniem w czasie pierwszej tury i drugiej tury wyborów prezydenckich.
Bo to został dokonany pewien zasadniczy wybór między oświeceniem a Kościołem. Kościół się niezwykle zaangażował, brutalnie zaatakował profesora Komorowskiego. I to, że mimo wszystko społeczeństwo polskie, będąc na pewno w przypadku wielu ludzi w rozterce, dokonało tego wyboru, to daje nadzieję do dalszych prac, tego, że idziemy w dobrą stronę, że stajemy się społeczeństwem nowoczesnym, zdolnym do konkurowania ze wszystkimi innymi społeczeństwami w Europie i na świecie.